Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Johen. I witam was już w kolejnym odcinku z gry F T L, czyli Faster Than Light. I zaczynamy znowu nową grę, <clears throat> bo s- niestety nam się nie udało ostatnio przeżyć. Niestety rozwalili nas. Z tego co pamiętam, to byli rebelianci, już chyba w sektorze trzecim, więc no było trochę lepiej. A, na teraz Hmm, jakby to nazwać? Nasz statek? Nazwiemy go Utiopia. Chociaż powinno być przez duże U. O. I jeszcze D Utopia. Świetnie. Czyli będziemy sobie latać D Utopia. Czy możemy jakiś inny statek? Niestety nie możemy. Ale co nas to w sumie? Dajemy dalej na normal. Wiem, jestem dość słaby, jeśli chodzi o tę grę. Ale tutaj sobie patrzymy. O, możemy polecieć tam. Może coś tam będzie ciekawego do... No, zobaczymy. Yy, promise to help, simplify of the, for distance, continue. Zostaliśmy, dobrze. Aha, właśnie, bo ja muszę sobie tak dać. Będziemy burst laser używać. I mamy tam exit. Chcę jak najszybciej taką chcę, yy, bo już od, po prostu tak ostatnio... Yy, a, draw, straws and send a crew member over the slaves. We will never surrender. Oczywiście my nigdy się nie poddajemy i walimy im tutaj. Ale ogólnie yy, mam jakiś już tak powiedzmy, że rozplanowany. Mam troszkę, tak tylko troszkę. Dobra, oni nas trochę szybciej, ale my dwa razy. Nie będę zużywał tych yy, Artemis, bo <clears throat> nie ma troszkę po co. O, przyda się na kiedy indziej. O, i uderzyły. I to jest najlepsze, żeby właśnie ich zniszczyć, czyli zniszczyć im to maszynownię. Ja tak będę to nazywał, maszynownię, tak? A, bo to jednak jest easy. Tutaj sobie walimy teraz w cockpit, bo już i tak nie będą strzelać, a mogą zdążyć uciec. Tam widzę, że naprawiają. Ja wiem, wiem. Dobra. O kurde. Dobra, i teraz wiem, że na pewno nie uciekną. Nie mają nawet jak, ponieważ jest... O, laser. A, laser. Laser tutaj jest bardzo dobry, nawet mam... O, accept their offer. Lauren. We surrender, take one of our slaves as tribute. They will die anyway. Uh, będę miał tylko Laurena. A jak... Czy ja chcę dodatkową osobę? Albo dodatkowe...
rzeczy. Wiecie co? Nie no, w sumie on ma rację, bo jeśli ich zniszczymy, to umrą. No chyba, że magicznie się wydostaną. Nie, biorę. Hej, Lauren, w czym ty jesteś dobry? Jesteś w ogóle w czymś dobry? Nie. To idziesz na tarczę. W razie czego będzie nam tarczę robił. A my skaczemy dalej. Okej, tutaj mamy yy, piratów. O, oni są już mocni, mają drony. A my nie mamy nic tak naprawdę. Dobra, zobaczymy, jak oni strzelają. Okej, nie będą już strzelać. Zostało im to zniszczone. To jest, początek jest bardzo łatwy, jak sami widzicie, bo oni nawet nie zdążą nam nic zrobić. Okej, zniszczymy im teraz kokpit. Albo pana, y, który siedzi i steruje tym całym statkiem. A w takim razie oni nie mogą i tak do nas strzela- O, zmisował. No, dawaj, dawaj, dawaj. O, już do nas strzelają. Jakbyśmy mieli jeszcze jedn- jedną osobę tutaj w kamerach, to byśmy widzieli, a... Nie, my nie bierzemy. I tak nie spierdolą. A będziemy mieli więcej. Ja, ja to dobrze wiem akurat. Dobra, dawaj, dawaj. No, no, strzel. I widzicie? No, powiedzmy, że podobnie. Jeszcze się nie będę ulepszał. A musimy tak, o, musimy tak, żeby uciec tutaj, a jednocześnie jak najwięcej zwiedzić. Powiedzmy, że zwiedzić. Nazwę, że zwiedzimy, ok? O, to jest bardzo łatwe. The ship starts to power up, it's fatal. It's get away, it will no doubt warn the fleet of your position. Aha, wziął mi tego ziomka. Nie mogę... No. Nie wiem, co to w ogóle robi, ale... Nie mogę używać mojego oszty. Nie wiem, co się z nim stało. Okej, dawaj. Nie, to będzie łatwe. No, jak mówiłem, easy. Continue. A, gdzie ty poszedłeś? Halo. Idziesz tutaj? A, możemy się już ulepszyć. Ulepszymy sobie na pewno reaktor. Musimy też tak uważać, więc skoczymy troszkę dalej. W takim razie, jeśli możemy sobie na to pozwolić. Explore the asteroid field. Too dangerous, we'll just wait for the F T L to charge. No i świetnie, dostaliśmy. Możemy się ulepszyć i możemy yy, power your shield. Yy, block one shot. Teraz będę mógł, zaraz będę mógł dwa. Tak, wiecie co? D-, dwa shoty to jednak lepsze, prawie, jeszcze prawie dwa shoty, żeby nie było, okej.
Dobra, lecimy tak. Enemy F T L charging, czyli jeśli oni e, ładują, to jeśli dobrze myślę, tak, musimy w kokpit walić, ale teraz walniemy tutaj, bo widzicie, tam ma-, mamy o tutaj enemy e, Faster Than Light delete, czyli na, im walinaliśmy w kokpit, e, walniemy sobie tutaj, bo wydaje mi się, że oni będą uciekać. Mm, ja im nie pozwolę na to, żeby uciekli, nie, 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 i to są rebelianci. O kurde, ale zmisował. Oni i tak ledwo co... O, dobra, naprawili. Ale to i tak nam dużo nie robią jak na razie. Nie musimy się jak na razie... Okej, delay znowu. Chyba oni już właśnie próbują uciec. Nie, nie, nie dam im uciec, nie ma mowy. A może jakiś, jakaś dobra oferta będzie, dobra. Jump. I uciekli. Bo nie trafił. Cholera. Mamy sklep. Do sklepu nie będę leciał, ponieważ siedemnaście sparklów. O, natomiast tutaj mamy... O, walniemy sobie najpierw tutaj, bo laser... O, mają drona. E, dron laserowy się tutaj mi troszkę nie sprawdzi im. Tak naprawdę lasery. Lasery tutaj się fajnie... Bo ja właśnie tutaj yy, sprawdzałem i powiem wam, jest fajne kombo na lasera. Jakbyśmy dostali albo jakoś kupili szybko laser, to uwierzcie, że byśmy naprawdę nieźle... Solar flare. Flare. Okej, musimy uważać. O kurwa. No dobra. Zaraz, dobra, nie możemy zburstować. Ja pierdolę. Dobra, musi się tutaj... Niestety... Okej, otwórzmy. No dobra. Poczekamy sobie troszkę. Solar flare. Jeszcze jeden. Kurwa. Tak wiem. Okej, no kurwa mać. Kogoś tu pojebało. No kogoś tu na serio pojebało. No patrzcie, co się dzieje. O chuj chodzi. Ja skaczę, ja mam to gdzieś. Jebie mnie to, skaczemy.
Nie! Umarł! Nie! Czemu wy umieracie, głupie śmiecie? Nie, ja nie chcę. Ja chcę are you sure? Yes. Lecimy od nowa. Nie wiem. To było coś strasznego. Dobra, lecimy jeszcze raz. Nazwę... Nie, nawet nie będę nazywał, bo to nie ma troszkę sensu. Okej, więc um, możemy im powiedzieć yy, jebcie się na mordę. Ale czekajcie. O tak, damy. Mm, dałem wszystko. Ale jakbym... Dobra, chuj. Jak na razie niech będzie tak. No, dawaj, dawaj. Dobra. Mogę Artemis, ale ja nie będę strzelał rakietami. Bo nie ma trochę teraz sensu, żeby strzelać w nich rakietami. Okej. Teraz walniemy im w kokpit. Gdyby chcieliby nam spierdolić. Nie, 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 ja nie będę wam dawał. No fucking way. Dobra, teraz tutaj. Świetnie. A, troszkę mnie gardło boli, powiem wam ludzie. <clears throat> Dlatego mogę tak troszkę gorzej brzmieć, jeśli tak. Okej. Było właśnie tak. Od już paru dni mnie, ale dzisiaj to już tak boli, że... <clears throat> Może nie, że jeszcze ledwo co gadam, ale <clears throat> gorzej już. I będę musiał troszkę uważać na gardełko. Dobra, mamy siedemnaście sparklów. Dwa do skakania też. Okej, lecimy tak. W górę bardziej. Może coś się fajnego. Pledge to do Apolikaj. Świetnie, no i teraz to ja mogę... Um, co ja chciałem? Weapon? Nie. Obecnie tak. Co wezmę? Quest. <gasps> Quest! Uuu, pierwszy raz widzę questa. Dobra, bierzemy go. Missile weapon, bombard the key structure, I believe they notice you. Eee, fuck you! Gdzie? Tutaj muszę strzelać. Normalnie, no. Będzie to raczej łatwe, chociaż wolę jedną bombkę walnąć. O, nieważne. Straciliśmy jedną bombkę. No ale dobra, może nam się uda tak, że nie będą do nas strzelać. No i już przestaną do nas strzelać. Raczej. Prawdopodobnie już zamkną mordy. No, dawaj, dawaj.
A, prawie. Dobra, walniemy im w kokpit, by nie myśleli, że, że jest im tak fajnie. Nie, ja, ja po prostu im wolę pierdolnąć w kokpit teraz. No i świetnie, quest chyba zrobiony. Dostaliśmy dwa missile, czyli straciliśmy dwa, czyli wyszliśmy na zero, plus jeszcze sparkle. A my polecimy w takim razie tutaj, tak. I przelecimy obok tej głowicy. Głowicy? Dobrze mówię? A tutaj? Yy, nie wiem właśnie, czy dobrze mówię, czy głowica świetlna? Nie wiem. Dobra, puf, puf. No i chuj wam w dupę, bo już nie możecie strzelać, a jak na razie nam idzie bardzo dobrze. Chociaż to już drugi raz, bo za pierwszym razem to wszyscy praktycznie zginęli. Znowu. Nie wiem, może też dobra taktyka będzie zamiast, mm, że najpierw strzelać im w magazyn tam, gdzie właśnie się strzela, a potem strzelać tam, gdzie są bariery, tam, gdzie właśnie shield e, się uzupełnia. To też w sumie będzie dobra taktyka, ale na pewno nie na początek. Będzie to dobra, e, mi się wydaje, taktyka na takie późniejsze gry, gdzie trzeba będzie im też tą tarczę zniszczyć. Tak mi się wydaje, ale jeszcze nie powiem wam dokładnie, ale weźmiemy sobie barierę i power bars. Mamy jedno, no niestety, o właśnie obok tego tutaj. Ja tutaj nie chcę za bardzo. O, dlatego polecimy w dół, potem w prawo, jakoś tak pójdzie. O, co my tutaj mamy? Attack the automated ship to get the sensor station. A napierdzielamy ich. O kurde, mają dobry. Dobra, zużyjemy. No cholera. Dobra, ja wolę tutaj troszkę zużyć. Okej, zniszczyłem im tak, żeby ten dron głupi nie strzelał. Okej, hop. Zmisowali. W takim razie teraz tutaj strzelamy. Strzelamy im w kokpit. Chciałbym w ogóle też właśnie odblokować te inne, inny wygląd statku, ale ten nie jest zły. Podstawowe nie są aż takie złe. No. Ogólnie widzę, że oni chyba naprawiają yy, magazyn, magazyn. A, teraz. A, już nic nie zdążyli naprawić. dziewięć sparklów, dziesięć mamy, czyli tak jak na początku. O, dobra, mogą nas wykryć. Chuj nas y, wykryli. Eee, gdzie strzelamy? Zużyjemy. A, to laserowy jest. Laserowy to gówno akurat. O, teraz on zniszczy troszkę. A. Dobra. I tyle. G G.
Jedno taka, właśnie na takie, gdzie są drony, to jeszcze może poużywam te właśnie ten Artemis. Dobra. Zaraz walimy tam, bo oni tego w ogóle z tego co widzę nie naprawili. O, shit, naprawili. To walimy im tam. No i chuj wam w dupę, widzę, że przeszli. Widać, jak się otwiera, ale nie widzimy, ile ich tam jest, bo wydaje mi się, że tam na początku będzie z jedna, może z dwie osoby na statek aż. Tak, trzeba wziąć to pod uwagę. A my skaczemy dalej. No dobra, distress. Mamy dwa distress, polecimy tam. Chcę do właśnie distress, bo tam może coś być. Demand is... O kurde. To będzie, trzeba będzie szybko. Dobra. Zobaczymy, czy uda mi się. Okej. I już mi nie uciekniecie. Jak będą chcieli uciec, to szybko tam y, Artemis się załaduje i... O! No i G G. No, już, już myślałem, że już skoczyli, a tu patrzę właśnie, że ten Faster Than Light został y, skasowany im. Aj. G G. G G na tym statku. piętnaście dostaliśmy. Y, możemy się jakoś tam ulepszyć. A dokładniej to bym się uleczył. Znaczy nie uleczył, co ja mówię. Yy, Endodge Sensor albo Allows remote open and close door, upgrade the blast door. Nie wiem. Um, power bars. Wierzę w to, że power bars. O kurde. Trosz, troszkę za daleko poszliśmy, ale wierzę w to, że try to dislodge the ship by shooting at the rock. Destroy and loot the ship, they are just pirates. A... Chcemy być moralnym człowiekiem, czy bardziej takim, a pomożemy tylko dlatego i a, możemy mieć loot ich. A chuj loot. Oczywiście strzelamy im tam. Tum, tum. Chciałbym nowego jeszcze dwóch jeszcze ludzi, byłoby fajnie. I tyle. Wow, co oni nas trafili? Mocno nas walnęli. Ale dobra, o, leci. Puf. Tarcza bardzo mocna. Bo, bo, o, resist. O kurde. To będzie długa walka w takim razie. Jeśli oni mają resisty na laser. Oby nie. Heh. Pojebało wam się coś w mordę.
Myślicie, że co? Bo nie po to was napieprzą, żeby nagle wziąć od was jakiś gówno lód. Bierzemy cały lód. W sumie trafimy wam tutaj. Albo nie, tutaj, bo jest, bo jest na środku bardziej. Piu, piu. I rozkraszony. trzynaście dostaliśmy. Dobra, i teraz trochę będzie słabo. Będziemy musieli, patrzcie. Będziemy musieli stąd do sklepu. Ze sklepu dotąd i dopiero tutaj. A tutaj to już w ogóle nie powiem. Dobra, ale lecimy do sklepu w takim razie. W sklepie może coś kupimy. Uh, continue. O. Moglibyśmy, to jest dron. Uh, możemy sobie ludzi wziąć, kupić. Drone, hacking, target, clone bay, auto clone z dead crew with skills. Kurde, dobre to jest. Dobra. Niestety nas wykryją i będzie to... Ale w sumie ja już to będę na YOLO leciał, więc... Yy, buy one slave czterdzieści aż. Attack the Slayer Scum, ignore. Atakujemy ich. Nie ma. Mamy jeszcze te missiles, yy, Artemis. Ja będę, no missile, czyli rakiety. Więc... O, zmisował nawet. Piu, piu. I taki chuj. O, shit. Nie będziemy mieli H P. Ale dobra, to tam. Ale patrzcie, ile życia mi wzięliśmy. W cholerę. Dobra. Teraz walniemy im w kokpit. Dobra, już z- będą mogli do nas strzelać. Ale ja się tym nie przejmuję. O kurde. G G. <laughs> Dobra, weź to napraw. pięćdziesiąt dwa, byśmy mogli coś kupić. Tak, wiem, nie mogę skoczyć. A dobra, szybciej to naprawi. Im szybciej naprawią, tym będzie łatwiej. Dobra. Jump. Distress. Tak, wiem, przesuwa to się strasznie, ja dzisiaj będę... Ale lecimy YOLO. Ja już tutaj mam to gdzieś. Let them to the destination. Destination finals. I dostaliśmy siedem. Możemy teraz wyskoczyć. Dobra. Continue. Search among the story, stores and see if someone will sell to you. Okej, możemy coś kupić. I anti-ship beam drone. To jest combat drone, e, to są drony. Ja nie chcę dronów. Drone control, clone bay and mind control. Mind control jest śmieszny, ale i tak mi na niego nie stać. Ale na clone bay. Czy chcę kupić?
Bo ja nie chcę za bardzo, ja chcę jakąś nową broń. Ja chcę nie drona, ale y, do strzelania, które będziemy mieli. Dobra, close tutaj, o, gdzie mamy Burst, Artemis i jeszcze cztery. A my w takim razie lecimy dalej. Mm. Kurde, piraci to kontrolują, a co to jest? Unidentified Nebula Sector. Wolę... Wolę tutaj. Okej. Quest, Distress. Dobra, więc e, sektor dwa, to są piraci, więc jak już to będzie nas dużo piratów, bo prawdopodobnie. Try to dodge by shooting at the rocks. A, czy chcemy ich niszczyć? Nic nie wiemy na ten temat, ale... Okej, okej. Store, Distress. Idziemy do, do sklepu. Mam bardzo dużo, nie wydaję. Okej, dziękuję. I możemy sobie y, Ion Bomb, Burst Laser albo Pegasus. Y, ale to na rakiety to działa, więc... O kurde, co to jest to? Cloaking. Cloak the ship, adding six sześćdziesiąt to your evading and, and uh, preventing the enemy ship from locking on their weapons. Nie wiem. Hacking battery in e, hacking. Nie, ja chcę albo to, tylko że dwadzieścia dwie sekundy, tu jedyna, o bardzo. Burst Laser jeden. To jest pojedynczy strzał. Mm. Czekajcie, muszę, bo to jest missile. Charge. Kurde, jakby jeszcze jedna strona jakby była. Dobra, naprawimy się trochę, to jestem tego pewien. Możemy sobie kupić missile. Nie, nie. Nie kupię, bo ja nie mam tyle y, pieniędzy. Dobra. Tak, wiem. O kurde, oni mają komputer. Proszę się odjebać od... Od mojego komputera. Puf, puf. Oh shit. Ale je było. Dobra, na szczęście. Ja właśnie jeszcze nikogo nie mam. Dobra, ee... Accept their offer. No! They will die. Nie. Nie po to mnie kutasiarze atakują. Fuck you. Fuck you, bitch. Fuck you. Nie, serio. No, daliby mi dwa, ale ja wolę tutaj sobie wziąć sto siedem, sto osiem, co ja mówię. Eee, tu jest sklep, tu mamy questa, idziemy na questa. Skacz po questa.
Dobra, strzelimy. Znaczy zależy jaki... O kurwa. Co się stało? Czy on se da radę? Ja nie wiem, czy on se da radę. Halo. Halo. Pomóż mu. Dobrze, dobrze. Przeżyjesz. Musicie to przeżyć. Czekajcie, bo ja teraz nie kontroluję, co się dzieje. Uff, fuck you! Dobra. Dobra, zabij go. Fuck yeah. Dobra. Prawie ich zabiliśmy, dobra. Nie, umarł mi! O kurwa! Nie wierzę, ziomek mi umarł. Jeszcze jeden. Fuck! Proszę go wypierdolić stamtąd, dobra. O Jezus. O Jezus, dobra. Ale w takim razie jesteśmy na tym momencie gry, a ja właśnie tutaj zakończę dzisiejszy odcinek. Na razie, do jutra, albo do, może do później. Nie, nie wiem jeszcze jakoś, kiedy ja to będę robił. No ale, na razie, cześć.